Jak sobie wejdziecie na mój kanał, to w banerze możecie zobaczyć napis mówiący, że nowe vlogi wrzucam co 2 tygodnie. Jakiś czas temu dodałem tam zazwyczaj, bo niestety często mi się to nie udaje. Zawsze staram się dla was coś przygotowywać, ale z takich bądź innych powodów część projektów nigdy nie zostaje opublikowana. I teraz wam to wszystko pokażę, bo w tym vlogu właśnie otwieram swoje archiwa i pokażę wam wszystkie vlogi, które nagrywałem albo o których myślałem, a które z jakiegoś powodu nie wyszły. Pokażę wam, o czym miały być, czemu nie wyszły i postaram się wyciągnąć z tego wszystkiego jakąś lekcję. Bo lekcje zawsze, zawsze można wyciągnąć. Trzeba uczyć się na błędach. Najlepiej czyichś, ale własnych też można.
You're safe now. Yeah, where do you go? You guys could just bring him upstairs. And
Więc najstarszym vlogiem, który nigdy nie wyszedł, przynajmniej taki, do którego jeszcze mam surowe pliki, to był vlog, który zacząłem nagrywać, zanim w ogóle jeszcze vlogowałem, bo jeszcze wtedy miałem tylko angielski kanał, na którym robiłem takie bardziej fancy, artsy filmiki, mniej gadania, mniej takiego storytellingu, a więcej po prostu ładnych kadrów, ładnych obrazków, fajnej muzyczki. I to był czas wtedy, kiedy do Polski przyjechali Feli West z kanału Feather in the Wind, dwójka podróżników z Kanady, którzy jeżdżą sobie po całym świecie i robią fajne filmiki z tego. Byli wtedy w Polsce, jakoś tak się złożyło, że od jakiegoś czasu gadaliśmy ze sobą, więc oczywiście no musieliśmy się spotkać, tak? I w planach było dużo, w planach było nagrywanie swoistego behind the scenes, z tego, jak oni zaś nagrywają swoje vlogi, coś właśnie na ich kanał bardziej.
<laughs> He's a filmmaker himself. He's making a behind the scenes video of us making this video. <laughs> So he's always filming us. It's kind of cool.
W planach był też również filmik na mój kanał, gdzie oni opowiadali o tym, jak kręcą swoje rzeczy. Miały właściwie być to takie dwie produkcje, na których i oni skorzystają, i ja skorzystam, żebyśmy oboje mieli jakiś tam content na swój kanał. No ale koniec końców nic z tego nie wyszło, dlatego że po pierwsze pogoda totalnie nie zachęcała do nagrywania. Mieliśmy w planach dużo więcej zwiedzania całego Wrocławia. Chciałem im pokazać dużo fajnych rzeczy i właśnie z tego miał powstać ten ich vlog, a zaś mój behind the scenes. No ale że nie było pogody, no to też nie było nagrywania za bardzo. Po drugie dlatego, że nie mieliśmy też czasu, bo byli tutaj tylko 2 dni, mieli też dużo własnej pracy do ponadrabiania. Byli też zmęczeni podróżą już, bo wcześniej byli w innych miejscach w Polsce, więc no po prostu dużo czynników złożyło się na to, że koniec końców nic z tego nie wyszło. A szkoda, bo wydaje mi się, że mogło być to ciekawe, ciekawe spojrzenie na zakulisową pracę dwójki vlogerów. Mogłem fajnie pokazać to, jak oni widzą Polskę i no i ogólnie po prostu ja ich lubię, tak Uwielbiam, uwielbiam Fel, uwielbiam Wesa i fajnie byłoby, żeby byli gdzieś przeze mnie utrwaleni. No szkoda, ale tak wyszło.
Jak ci się podoba dotychczas wycieczka?
Bardzo.
Bardzo ciekawa, prawda?
Tak.
Chodzimy sobie po terminalu, teraz jesteśmy na płycie.
Widzimy rzeczy, których nigdy nie widzieliśmy.
Nigdy, ani raz w życiu.
Ja, no, samolotu z tak bliska to ostatni raz widziałem, jak do niego wsiadałem.
Kolejnym nieudanym vlogiem był vlog z Instameetu Instagramersów we Wrocławiu. Instameety to są takie spotkania na jakiejś fajnej miejscówce i po prostu chodzą sobie, robią zdjęcia. Jest to organizowane przez różne grupy. U nas we Wrocławiu są to Instagramersi wrocławscy. I tak się super udało, że dostaliśmy trochę zakulisowe wejście na lotnisko we Wrocławiu. Więc od razu pomyślałem, po prostu to jest super okazja, to się już pewnie nigdy nie powtórzy. Super, super momentem było to, jak weszliśmy do autobusu, tego, które wozi ludzi zazwyczaj pod samolot. I zaczęliśmy sobie jeździć w ogóle po płycie lotniska. W pewnym momencie nawet jechaliśmy po pasie startowym. No wow, no to było niesamowite, no to było coś takiego, co się dwa razy nie zdarza. I najśmieszniejsze w tym wszystkim było to, że kierowca tego autobusu po prostu całą trasę nagrywał telefonem. I wszyscy mówiliśmy, że on się tym bardziej jara niż cała nasza grupa. W pewnym momencie stanęliśmy na przykład na boku pasa startowego i po prostu prawie nad naszymi głowami lądował samolot pasażerski. No to było niesamowite, to było coś takiego, co, no mówię, wiele ludzi dałoby się naprawdę, dobra, może nie zabić, ale poszlachtować za taką możliwość. Ludzi, którzy jarają się bardzo tematem samolotów i lotnictwa ogólnie. Potem pojechaliśmy na drugi koniec lotniska, gdzie już pod takimi wieżami bodajże radiowymi też mieliśmy okazję na to, że akurat lądował samolot i udało się coś fajnego nagrać. Super też się udało to, że akurat wtedy zaczęło zachodzić słońce, więc no mówię, wyglądało to super. Wyglądało to fajnie. Byliśmy też u Straży Pożarnej Lotniskowej, która pokazała nam swój taki specjalny wóz gaśniczy do właśnie działań na lotnisku. No mogło to być naprawdę super. Więc czemu tego nie zmontowałem, nie wrzuciłem? Zmontowałem. A czemu tego nie wrzuciłem? Bo to było wtedy, kiedy mi się wydawało, że te wszystkie vlogi muszą być jakoś super bogate i muszą być, wiecie, 10 linii czasowych, 5 opowieści w każdym, jakaś dramaturgia, nie wiem, akcja. I uznałem, że to jest po prostu za mało na to, żeby zrobić z tego jeden odcinek. No i to tak siedziało na dysku, siedziało, siedziało, czekało na następną okazję, aż no po prostu będzie coś, co będzie się dało to połączyć wszystko. No i ta okazja nigdy nie naszła. Także
I to by było na tyle, moi mili, jeżeli chodzi o tego vloga. Cześć, witajcie moi mili. Dzisiaj jestem w Katowicach, bardzo deszczowych Katowicach, w których odbywają się dzisiaj dwa ważne wydarzenia. Ale żaden z tych powodów nie jest prawdziwym powodem, dla którego tu przyjechałem.
Kolejnym takim vlogiem, który właśnie miałem wrażenie, że jest zbyt mało bogaty na to, żeby stanowił cały odcinek, był mój wyjazd do Katowic, który był w ogóle totalnie spontaniczny. Po prostu pewnego wieczoru albo ranka napisał do mnie mój przyjaciel z Katowic, powiedział: Adam, jutro są Dni Nauki w Katowicach, może byś wpadł, ponagrywamy, spotkamy się i tak dalej. No więc po prostu się spakowałem i pojechałem.
Ja jeszcze z dołu muszę nagrywać.
Aż to.
Masakra.
Co tam?
Patrz, jaka różnica między nami. Nie, nie ma żadnej.
A kiedyś była?
Kiedyś była.
Tak?
Ale jak ty życiu po prostu, jak wypiękniałeś w ogóle.
Wyładniałem.
<laughs> Wyładniałeś.
No i fajnie było w tych Katowicach, naprawdę. Oczywiście dlatego, że fajnie było się zobaczyć ze starym, starym druhem. No ale też same stoiska były fajne na tym właśnie Dniu Nauki w Katowicach. Stoiska prezentowały różne jakby dziedziny właśnie nauki. Była biologia, był kosmos, była geologia, no po prostu wszystko, wszystko co się da. Wiele z nich było interaktywnych, wszystkim prawie się można było pobawić. Byliśmy też na paru ciekawych prelekcjach. Jeden z nich prowadził polski astronauta Hermaszewski, więc fajnie było posłuchać tego, jak on to wszystko opowiadał. No, myślę, że miało o czym opowiadać. W Katowicach też w ogóle kupiłem sobie, nie mam już tego obiektywu przy sobie, kupiłem sobie Sigmę 18-35, więc ten obiektyw, który już teraz używam praktycznie do wszystkiego, jeżeli chodzi o takie profesjonalne zastosowania. Polatałem też dużo dronem, ponagrywałem fajne ujęcia z drona i tyle. Tak jak mówię, po prostu uznałem, że to jest za mało, żeby zrobić z tego vloga. Nigdy tego nie zrobiłem.
To jest Pat. A kto to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest? Co to jest za osoba?
Dziewczyna!
Zgadnij, kto to?
Dziewczyna! Kto to jest?
To jest osobnik żeński gatunku ludzkiego.
Who's that? No, co ona tu robi?
Co ona tu robi?
Przypamiętała się jakaś.
Festiwal Nauki i Baba? Co to przyszła poudawać, że coś wie, że coś umie?
Trochę inną, ale też podobną historię miał vlog z Poznania. Tak, byliśmy kiedyś z Sonią w Poznaniu. Przy okazji tego, że jej mama lubi wszystkie rzeczy związane z ogrodami i akurat w Poznaniu odbywały się targi ogrodnicze, więc po prostu zabraliśmy się z nią autem, pojechaliśmy.
Co się stało?
Nic.
Gdzie masz okno?
Zepsuło się.
Było dużo planów, miałem w ogóle cały scenariusz, wszystkie miejsca, które warto byłoby zobaczyć czy nagrać, zwiedzić, zobaczyć w Poznaniu, bo byłem tam wcześniej tylko jeden raz, kiedyś na wycieczce szkolnej i wtedy też praktycznie nic nie zobaczyłem, więc bardzo, bardzo, bardzo chciałem zobaczyć miasto, zobaczyć, jak tam jest. Pojechaliśmy na te targi, na tych targach dużo ponagrywałem, mimo że w ogóle na ogrodzie się nie znam i jakoś mało mi to interesuje. To na takich targach zawsze jest ciekawie, bo po pierwsze można się przyjrzeć wszystkim ludziom i poobserwować ich, trochę zobaczyć, jak oni się tym wszystkim cieszą i są bardzo zainteresowani wszystkimi takimi rzeczami. Ale po drugie zawsze też fajne jest to, że nawet taki ja znajdzie coś ciekawego. Jakieś maszyny, jakieś takie rzeczy. Jednak niby ogrody się wydają prostą rzeczą, a jednak jest tam naprawdę dużo, dużo, duże pole do popisu i ta cała branża jest naprawdę ogromna.
Dobra, dosyć tego ogrodnictwa, ile można. Zaraz sobie założę ogród na balkonie. Będę hodował pomidory. I nawet balkonu nie mam. Więc nawet nie mógłbym.
Niestety oprócz materiału z targów nie udało się nic nagrać, dlatego że Sonia zachorowała, bardzo źle się czuła. No i ja uznałem, że jakoś samemu średnio mi się chce chodzić. Jakoś nie wiem, nie czułbym z tego większej przyjemności, więc po prostu uznałem, że lipa. Nic z tego nie wyszło.
Nie no ogólnie fajnie jest. Prawda.
A to jest chyba projekt, w którym najwięcej nagrałem, najwięcej zrobiłem, bardzo się starałem i właśnie zabiła mnie ta wysoka ambicja, że chciałem zrobić za dużo, zbyt nie wiem jak, po prostu za dużo chciałem zrobić. I zamiast wypuścić to, co jest, to ciągle uważałem, że to nie jest wystarczająco. A mowa o vlogu o dronie. Kupiłem sobie kiedyś drona, no dalej go mam, więc nie wiem, czy mówię w czasie przeszłym. I chciałem zrobić, nie wiem co w sumie chciałem zrobić. Chciałem pokazać to, jak ja zaczynam latać, jak poznaję to wszystko. Chciałem też wrzucić tam taki fragment a la tutorial właśnie o tym, jak zacząć latać tym konkretnym modelem. Chciałem też pogadać trochę o prawie. Nawet miałem kolegę, który latał dronem zdecydowanie dłużej i mieliśmy się umówić na właśnie nagrywanie. On miał mi to wytłumaczyć, kwestie prawne. No naprawdę, było tam strasznie tego dużo. I nawet jeździłem z tym dronem w różne miejsca właśnie po to, żeby tylko móc nagrać ujęcia do tego vloga, żeby było różne miejsca, trochę ciekawsze to wszystko.
Naprawdę po prostu miałem tak, że szedłem do pracy tylko z myślą, że wyjdę z pracy i będę mógł wrócić do domu, wziąć drona i pójść polatać i ponagrywać dalsze ujęcia do vloga. I właśnie to mnie zabiło, że zamiast po prostu założyć sobie jakiś okej, to chcę nagrać, to chcę zrobić to, zmontować i wrzucić, to ja za każdego dnia myślałem, okej, jutro też jest dzień, jutro też biorę drona, biorę aparat, robię kolejne ujęcia, coś tam jeszcze pogadam, bo ciągle się czegoś nowego uczę na pewno. I wiecie, i w pewnym momencie to po prostu zaczęło być tak, że za dużo tego było, tego wszystkiego. I jak siadałem do montażu, to ten film miał pół godziny, a ja jeszcze dalej chciałem nagrywać. I nie wiem. I jakoś tak z czasem właśnie, dlatego, że ciągle chciałem więcej nagrywać, to to, co nagrałem na początku, przestawało mieć znaczenie. No bo na przykład, nie wiem, mówiłem jedno na początku vloga, a 15 minut później mówiłem co innego, bo od tego pierwszego nagrania do tego minęło, nie wiem, minął miesiąc na przykład, albo półtora, bo naprawdę w takim rozstrzale czasowym to wszystko było nagrywane. Cały folder tego projektu ma 130 giga, jest tam 755 plików. No i kurczę, za dużo, Adam, nie wiem w ogóle, no mówię, naprawdę, zabija mi ambicje, zabija mi po prostu to, że chciałem za dobrze. Nie pamiętam już, czemu tak chciałem, ale po prostu chciałem zbyt, zbyt dużo. Chciałem, żeby było za fajnie. Zamiast po prostu powiedzieć sobie, postawić linię i powiedzieć, dobra, to już jest tyle, zrób to, zakończ to, co już nagrałeś, a jak będziesz jeszcze chciał kiedyś w przyszłości o tym pogadać, no to po prostu to będzie już kolejny odcinek. A ja chciałem, nie wiem, co chciałem. I właśnie to uczucie takie, że to, co nagrywam, albo to, co nagrałem, jest niewystarczające. No możecie zauważyć, że to się przewija i w poprzednich materiałach, ale w ostatnich paru tygodniach były dwa takie materiały, na których bardzo to widać. I chcę podkreślić, że to było ostatnie parę tygodni, żebyście nie myśleli, że to wszystko, o czym mówiłem teraz, to jest już za mną. Bo nie, bo to jest ciągła walka. <laughs> Bo to jest coś, co niestety ciągle we mnie siedzi, ciągle i coś, z czym ciągle walczę. I no jak możecie zaraz zobaczyć, nie udało mi się to niestety.
Więc jakoś miesiąc temu byliśmy z Sonią w Jastrzębiu-Zdroju. Bo część z Was może tego nie wiedzieć, ale mimo tego, że teraz mieszkam we Wrocławiu, to się tutaj nie urodziłem i nie wychowałem, tylko urodziłem się właśnie w Jastrzębiu-Zdroju. I chciałem zrobić film o właśnie takim swoim mieście rodzinnym, z takiej perspektywy, że mimo, że ono jest dosyć nudne pod wieloma względami architektonicznym i nie tylko, to jednak jest pełne takich miejsc, które przypominają mi o dawnych czasach, które mi się dobrze bądź źle kojarzą, które po prostu mają jakieś takie... są takimi wiecie, takimi zdjęciami przeszłości, takimi zdjęciami mojego życia, że jestem tam, patrzę tam i nagle cofam się w czasie. A przy okazji okazało się, że w ten sam weekend, w którym my tam mieliśmy być, w Ostrawie, w Czechach, to jest bardzo blisko z Jastrzębia, odbywają się NATO Days.
Dzisiaj jesteśmy na targach fryzjerstwa. Widzicie, przejechałem specjalnie tutaj jako model najwyższej kategorii. Czołowi specjaliści, czołowi fryzjerzy będą próbować mnie uczesać. No życzę im powodzenia, jak widzicie, tak? Myślę, że to będzie dobry challenge.
To jest taki piknik militarny, gdzie jest dużo pokazów lotniczych i lądowych, gdzie jest dużo fajnych wystaw. Oczywiście przylatują samoloty wojskowe z całego świata, więc możemy zobaczyć takie naprawdę behemoty, jak jakieś amerykańskie samoloty transportowe. Można zobaczyć Apache, F-16, MiGi, no wszystko po prostu. Wszystkie rzeczy, w których lata się w Battlefieldzie, no można zobaczyć na żywo. Ale niestety problem jest jeden. Problem jest taki, że żeby je nagrać fajnie, a szczególnie te, które unoszą się w niebie, to trzeba mieć obiektyw z dużym zoomem. No bo wiecie, one są daleko i na przykład jakbym nagrywał na tym obiektywie, no to byście nawet nie widzieli, co nagrywam. I mam taki obiektyw, ale on jest taki. Jest ciężki. I uznałem, że nie chce mi się go nosić ze sobą. Więc wziąłem sobie taki obiektyw, mniejszy, który też miał taki zoom. Ale go wcześniej nie sprawdziłem. I okazało się, że jest tak nieostry, tak mydli, że nawet jak się naostrzy, to ten samolot się wydaje, jakby był nieostry. Tylko że się nie da już bardziej naostrzyć. I w ogóle przysłona w nim nie działała i inne takie rzeczy, a też pomijając. Więc strasznie się tym zniechęciłem. Nagrałem całą drogę na te dni NATO, nagrałem dużo ujęć tych samolotów na wystawie, ale jak przyszło do tego, co chciałem najbardziej nagrać, czyli właśnie pokazy lotnicze, to okazało się, że nie mogę. I się tym zniechęciłem i uznałem, że Że po prostu tej części vloga nie będzie. Nie będzie nic z dni na to i tyle. I jakby całość będzie się opierała na tej pierwszej części. Ale okazało się, że nasz kot, który był wtedy u znajomej Soni, zachorował. I nie wiadomo, co mu było. Kichał ciągle, katar mu leciał i w ogóle wszystko. No i tak wiecie, dziwnie, bo z jednej strony nic mu nie jest tak naprawdę szczególnego, no ale jednak dziwne to jest uczucie, jak twój zwierzak jest chory, a ty jesteś gdzieś tutaj, jeszcze masz jeszcze coś kręcić. Więc to też mnie strasznie zniechęciło. Nie miałem humoru już w ogóle po tym. I na samą myśl, że mam jutro wstawać i latać po całym mieście i być, nie wiem, po prostu nagrywać cokolwiek, to nie chciało mi się. Odechciało mi się tego strasznie. Straciłem humor w ogóle i nic mi się nie chciało i na samą myśl, że mam jutro jeszcze latać po całym mieście i nagrywać, to po prostu moje myśli były ciągle tylko przy tym, czy mu nic poważniejszego nie będzie. Więc uznaliśmy, że w niedzielę rano wrócimy wcześniejszym pociągiem, pojedziemy z nim od razu do weterynarza. No ale to oczywiście też oznaczało to, że nie będzie vloga.
Siemanko! Witajcie w mojej... Nie, to nie ten przywitanie. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj nadaję dla was z deszczowego Wrocławia. Bardzo pada i bardzo mnie to denerwuje, bo przez to materiał będzie gorszy.
I to samo uczucie czułem z ostatnim nieudanym vlogiem. Vlogiem z Marszu Równości we Wrocławiu.
Idziemy zobaczyć, czy będą jakieś zadymy, czy ktoś się ponapierdala. No bo jak nie będzie, no to nudno, nie?
Vlogiem, na który się długo przygotowywałem. Strasznie, strasznie czekałem na ten dzień. Bardzo chciałem go nagrać, miałem już wszystko rozplanowane w głowie i kiedy przyszedł ten dzień, to okazało się, że pada deszcz. Jak Boga kocham, padał deszcz. I to nie padał tak delikatnie, tylko po prostu lało. I w tym momencie się zniechęciłem. Coś tam zacząłem nagrywać, bo uznałem, że może przestanie padać, albo nie wiem, jakoś sobie zabezpieczę ten aparat. Ponagrywałem trochę ujęć ludzi pod takiego daszku na długim obiektywie, trochę też jakoś tak trzymałem go pod bluzą i jakoś tak biegałem trochę w tych ludziach. No ale ciągle nie miałem tego, co chcę. Nie miałem dużo fajnych jakichś takich szerszych ujęć, nie miałem różnych perspektyw, no bo ciągle stałem tak naprawdę w jednym miejscu, tam gdzie był ten daszek. Ale nie dlatego ten vlog nie wyszedł. Bo prawda jest taka, i to jest najśmieszniejsze w tym wszystkim, że przestało padać.
Marsz ruszył, przeszedł, nie wiem, 15 minut, 20 i przestało padać. Ale jakoś sam ten początek na tyle mnie zniechęcił i na tyle zacząłem się czuć, że już z tego nic nie wyjdzie i że już no, nic z tego nie wyjdzie. Że nie potrafiłem jakoś się przestawić. I mimo tego, że nagrywałem, że coś tam próbowałem, to ciągle miałem w głowie takie: ale tak nic z tego nie wyjdzie, tak nic z tego nie zmontujesz, tak nie masz początku fajnego, nic ładnego nie będzie. Więc w pewnym momencie po prostu skończyła mi się bateria i zamiast ją zmienić, no to schowałem aparat do plecaka i przestałem nagrywać i tyle. Mimo że miałem jeszcze dużo baterii zapasowych. Inną sprawą jest też to, że takie wydarzenia zawsze przyciągają wielu innych ludzi, którzy nagrywają albo robią zdjęcia. I też pomyślałem, że przecież tyle ludzi będzie to nagrywać, to po co ma być jeszcze jeden filmik z tego wszystkiego. Co nawet jak teraz o tym mówię, wydaje się śmieszne i wydaje się głupie. I Adam, czemu, co? Przecież to jest bez sensu. Ten filmik nie był bez sensu, twoje myślenie było bez sensu i się zgadzam. Ale tak się poczułem. Więc nic nie nagrałem nic z tego. W sensie, no, to co nagrałem, to nagrałem, ale potem się poddałem i przestałem. To, co chciałem wam pokazać tym filmikiem, jest to, że pomimo tego, że oglądając vloga czasami się wydaje, że zna się tego kogoś bardzo dobrze i wie się, co wszystko u niego chodzi, jest dużo rzeczy, które dzieją się za kulisami tego vloga. Dużo, dużo takiej walki z przeciwnościami <laughs> losu, ale bardziej z samym sobą. Bo jak możecie zauważyć, to wszystkie z tych vlogów, tak, mogę tak powiedzieć, wszystkie z tych pomysłów, które były i które się nie udały, mogły się udać, tylko gdybym po prostu tego bardzo chciał. A ja się po prostu albo gubię się w tym, że nie wiem, tracę humor i wtedy mi się odechciewa wszystkiego i przestaję, albo tracę się na tym, że to, co robię, jest niewystarczające, że to jest słabe i po co w ogóle kontynuować, po co się starać. Albo się gubię na tym, że chcę w drugą stronę, że chcę zbyt dobrze.
Więc poświęcam nie wiadomo ile pracy, nigdy tego nie kończąc. Ale w tym wszystkim wspólnym mianownikiem jestem ja. Więc cóż, no, nie wiem, jaki jest wniosek z tego wszystkiego. I nawet teraz, kiedy oglądałem te wszystkie projekty, to kurczę, one mogłyby być super, mogłoby to wyjść, mogłyby być z tego fajne, fajne filmiki. I ten ostatni, i ten właśnie z Marszu Równości najbardziej. Kurczę, tam jest tak dużo fajnych slow-mosów, tak dużo fajnych ujęć ludzi, którzy są po prostu ucieszeni, zadowoleni, czują jakąś więź między sobą. Gdybym tylko to kontynuował i po prostu szedł dalej i dalej nagrywał, to naprawdę miałbym dużo fajnego materiału, które naprawdę pokazałby to, jak tam było naprawdę. Ale w tym momencie, kiedy tam byłem, to nie myślałem o tym. Tylko myślałem, że po co. Więc wniosek z tego wszystkiego jest taki, że kolejny film robię dla siebie, bo chcę sobie go włączać za każdym razem wtedy, kiedy będę myślał, że kiedy będę chciał poddać się przy jakimś projekcie. Kiedy będę myślał, kiedy po prostu uznam, że nie nagrywam dalej, bo to i tak nie ma sensu i tak nic z tego nie wyjdzie. Chcę powiedzieć sobie, że nie wiem, co chcę sobie powiedzieć, ale właśnie zauważyłem, że mam Dead Pixela. Chcę sobie po prostu przypominać, żeby zawsze dokończyć każdy projekt, montować go i wtedy dopiero oceniać, czy warto. A najlepiej pozostawiać tą ocenę komu innemu, bo ja nie jestem dobrym krytykiem własnych rzeczy.